Ogólnie to strasznie ciężko to wcisnąć, ale jak już wciśniecie, to gwałtownie trzeba pociągnąć. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam założoną dojazdówkę i tym samym sposobem domyślacie się pewnie, co się stało. Tak, przebiłem po prostu sobie tutaj w aucie koło. Założyłem dojazdówkę, żeby dojechać bez problemu do pracy. No i właśnie tam miałem zamiar dzisiaj zostawić koło do naprawy, do wulkanizacji po prostu. Ale pomyślałem, że może zrobimy sobie odcinek i przetestujemy coś ciekawego, a może i nieciekawego. Dla mnie w sumie ciekawego, bo ja jeszcze tego nigdy nie robiłem, ale wielu z Was pewnie to już robiło. Mam tutaj na myśli wulkanizowanie koła przy pomocy cienkich kabanosów. Są to też sznurki, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. To jest po prostu taki zestaw do wulkanizacji koła. Tak jak powiedziałem, ja jeszcze tego nigdy w życiu nie używałem i dzisiaj razem z Wami chciałbym pierwszy raz to zastosować na tym moim przebitym kole. Tak jak widzieliście, koło już mam tutaj ściągnięte, bo właśnie miałem inne plany. Ale tutaj, jak widać, właśnie w tym miejscu miałem wkręta. Po prostu gdzieś, nie wiem, musiałem na coś najechać. No i tym samym sposobem przebiłem koło. Dziurkę mamy tutaj ewidentnie pomiędzy, można powiedzieć, bieżnikiem. No i to jest właśnie moim zdaniem doskonała okazja, żeby pierwszy raz w życiu przetestować sobie taki zestaw do wulkanizacji. Sam jestem ciekaw, czy to będzie działać, czy to uszczelni mi dobrze koło. Mam też w planach właśnie pojeździć kilka dni i posprawdzać, czy będzie nam to trzymało, czy będzie uciekało powietrze. Wiecie czy nie wiecie, ja mam właśnie system monitoringu, także widzę to cały czas. No i właśnie łatwiej będzie mi kontrolować tutaj ewentualny wyciek. Ale czytałem wiele opinii i wszystkie były praktycznie pozytywne na temat tego sznurka. Także mam nadzieję, że u mnie też wszystko będzie ok. Dobra, to chyba co? Wyciągnę to koło na zewnątrz. No i ustawię jakąś kamerę, tak żebyście tutaj też wszystko widzieli. No i będziemy próbować to załatać. Ja obejrzałem sobie jakieś tam poradniki w internecie, jak to mniej więcej się robi, bo tak jak wspomniałem już, będę to robił też pierwszy raz. Także myślę, że nam się to wspólnie uda jakoś naprawić. Dobra, wyciągam koło, ustawimy jakąś kamerkę i będziemy działać. No dobra, to zaczynamy. Mam nadzieję, że będziecie tutaj teraz dobrze widzieć. Ja tutaj wyciągnę ten nasz zestaw. Tutaj w sumie mamy, można powiedzieć, dwa urządzenia. Pierwsze, które użyjemy, to jest taki rozwiertak. Wiertło takie. I tym po prostu musimy tą naszą dziurę powiększyć, żeby ten sznurek później bez problemu przepchnąć.
Także tutaj to rozwiercamy, żebyśmy mieli po prostu większy otwór. Czuć ewidentnie tutaj druty w oponie. Także gdzieś pomiędzy drutami tutaj musimy się właśnie przedrzeć. Nie wiem, na jak duży musimy ten otwór powiększyć, ale myślę, że chyba tyle wystarczy. Dobra, teraz bierzemy nasze drugie urządzenie. Tak mniej więcej to wygląda. I tutaj musimy przełożyć naszego kabanosa, czyli nasz sznurek. One niby są nasączone jakimś klejem, zresztą zobaczcie, chyba widać, że są poklejone tutaj. I to nawet dosyć mocno. Może tutaj te będzie łatwiej rozerwać. Bo niektórzy też widziałem, że używają do tego kleju, ale jak widać tutaj jest jakiś klej już zastosowany, nawet ciężko będzie to chyba mi tutaj odkleić stąd. A już nie wspomnę o tym, że chyba ciężko będzie go w ogóle tutaj wcisnąć jakoś do środka, no ale może się uda. Teraz musimy go troszeczkę spłaszczyć właśnie i przełożyć przez te szydełko nasze. Klei się to strasznie. No tak ma chyba być. W każdym razie no ciężko jest tutaj to przełożyć. No ale może nam się jakoś uda. Ściągnę chyba drugą rękawicę, będzie wygodniej. Ale strasznie to jest ciężkie do przełożenia. No jakoś udało mi się tutaj przełożyć, ale ciężko było. I teraz musimy to jakoś wbić tu w oponę. Też mi się wydaje, że będzie to ciężko zrobić, bo to jest bardzo tutaj gruby kawałek do przepchania. I nie wiem, czy to tak łatwo mi tutaj pójdzie. Za łatwo to to nie jest niestety.
Ogólnie to strasznie ciężko to wcisnąć, ale jak już wciśniecie, to gwałtownie trzeba pociągnąć. Wtedy tutaj rozszerzy nam się tutaj to i ten sznurek zostanie nam w środku. Ale się umęczyłem, powiem Wam szczerze. Tak to wygląda. Już Wam pokażę z bliska. Ale naprawdę ciężko to włożyć do środka. Nie wiem, no. Mam nadzieję, że to będzie trzymało. No i teraz nożyk i ucinamy to równo z bieżnikiem co najmniej. Ja tutaj mam akurat, jak widzicie, akurat to w tej przerwie, także może wytnę trochę więcej. Nie wiem, zobaczymy. Zaraz wyciągnę kompresor, będziemy pompować. No i zobaczymy, czy ucieka, czy nie ucieka. Tak to wygląda po odcięciu. No dobra, odpalam kompresor, napompujemy koło, no i zobaczymy, czy będzie trzymało tutaj. Na początek sobie sprawdzimy oczywiście najprostszym sposobem, czyli płynem z wodą, a później pojeżdżę przez parę dni i zobaczymy, czy będzie trzymało dalej. No i mamy 2,7 w oponie. Psiknąłem jeszcze raz tutaj płynem, żeby sprawdzić. I nie widać żadnych wycieków. Nic tu się nie dzieje. Czyli wychodzi na to, że to będzie nam trzymało. Upuszczę trochę powietrza, bo tak chciałem więcej właśnie, żeby sprawdzić po prostu pod większym ciśnieniem, czy nie będzie nam tutaj nic leciało, ale wychodzi na to, że nie. Także trochę upuszczam na 2,6 i zakładam koło zamiast dojazdówki. No i dobra, koło zamontowane, wszystko poskładane. Śrubka została na pamiątkę. No i teraz trochę pojeździmy i zobaczymy, czy to będzie trzymało. Będę starał się też tak później znaleźć to nasze klejenie i sprawdzę też później jeszcze płynem, czy coś tam się ulatnia powietrze, czy nie. Dobra, teraz trochę pojeździmy. Po pierwszym dniu, po pełnym rozgrzaniu opon, ciśnienie się nie zmieniło, także chyba tutaj nic nie będzie uciekać. Ale zobaczymy jeszcze za kilka dni. No i jak widać, po kilku dniach Mamy cały czas powietrze, nie ucieka nam wcale. Czyli łatanie w ten sposób jest dosyć, można powiedzieć, dobre. Jak widzicie, trzyma, nie ucieka powietrze, można śmiało z tym jeździć. Co prawda nie wiem jak długo, czy trzeba to wulkanizować, czy nie, czy można tak jeździć. W każdym razie na pewno to działa. No to chyba tyle w tym odcinku. Tak jak mówiłem na samym początku, był to taki odcinek bardziej testowy. Chciałem sam sprawdzić właśnie ten sznurek do łatania opon. Ale jak widzicie sami, działa, można śmiało kupywać i używać czegoś takiego. Tak więc nie przedłużając już, dziękuję za obejrzenie jak zawsze. Jeśli się spodobało, to subskrybujcie kanał, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami. Wbijajcie też na grupę na Facebook i na mój Instagram. A my już widzimy się w jakimś kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!